Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny odcinek z serii Gears Tactics. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy dość ciekawą misję, a mianowicie tylko... O, to chyba była misja dla dwóch żołnierzy, jeśli ja dobrze pamiętam, bo ostatnio mam taki dzień zwariowany. Ale... O, chyba tak, właśnie ta właśnie była misja dla dwóch żołnierzy. Nie, nie, to nie była ta misja. A może? No, ale bądź co bądź, przy końcu skończyliśmy na zadaniu, czyli właśnie kontrabanda, czyli kolejna misja to jest właśnie kontrabanda, będziemy musieli tutaj chyba pewnie zdobyć... Czyli jakiś sekretny ładunek szarańczy, dobrze. I tutaj nie, w tej misji, abyśmy zyskali dodatkową nagrodę, czyli kolejne ulepszenie do broni, nie możemy tutaj użyć ani granatu, ani granatu leczniczego. No. Nie wiem, czy nam się to uda zrobić, bo granaty są bardzo, to bardzo <laughs> pomocne. A zwłaszcza, że jak kurde mam tutaj misję tylko dla dwóch żołnierzy, więc... No. Ale chyba tylko Gabe Diaz może pójść, po co ja? Bo inne takie jednostki... Nie, nie mogą. Czyli tak, dobrze ja wtedy wybrałem, bo tutaj właśnie Gabe Diaz idzie na tą misję i idzie Legend Glenn. Czyli tak to wygląda, czyli znowu będzie misja tylko dla dwóch żołnierzy. Jackuś też się rozwija dobrze. Dobrze, bardzo pomocny robocik. No i co, przechodzimy do odcinka tak naprawdę. A kurde, jaka była ostatnia misja?
We've got a fix on our last runaway, and it might pay off bigger than we thought. Intel says they're part of a Locust cargo shipment. Break them out and look for anything we can use against Ukkon.
No właśnie. Już tylko coś zaraz sprawdzę. Czyli tak będziemy musieli zdobyć ten sekretny ładunek właśnie szarańczy. A, dobra, już wiem, jaka była ostatnia misja. To był przecież ten kantus, co tam był, czyli ta misja wysadzania ładunku szarańczy. Tych zbiorników emulsji. Dobra, już sobie przypomniałem.
Grubs have two prisoners on site. One of ours, and one who's about to get lucky. Crack those torture pods fast and watch for clues. Move out!
Mamy tutaj Heavy'ego i tam będziemy mieli kolejnego skauta. Aha!
Awaiting orders.
O, patrzcie! Mamy tutaj fioletowe ulepszenie już. Już takie skrzynki będziemy spotykać.
No, czyli coraz lepsze ulepszenia tak naprawdę.
Solid copy.
Bardzo mnie to cieszy.
Got it.
Dobra, chyba Glenn tam pójdzie. Jack pójdzie chyba z Diazem.
Here. We're covered here. Stay out of trouble, Jack.
Myślę, że Glenn da radę na spokojnie tam. On jest dość bardzo dobrze wyszkolony.
Grubs are on the move!
Jeszcze ma kamuflaż, więc tym bardziej mu to może pomóc. Czyli tak, w ciągu 14 tur
That cargo's gotta tell us something useful about Ukkon. Keep looking.
musimy ich uratować.
Right. Locust unit spotted. Clear to engage.
Na razie ja się ukryję tutaj Jackiem.
Jack's cloaked.
Glenn tutaj podbiegnie szybko. Nawet mamy tutaj jeszcze jedną skrzynkę. Fioletową. Może nawet tędy pójdziemy.
There's our pod. Look, next to it. Is that what I think it is? Walk right into it.
O, nawet ładnie te strzały poszły. Ale gorzej z nim. Czyli tutaj będzie potrzebna pomoc Jacka. W tej sytuacji. I chyba granatnik użyjemy. Na to wygląda. Myślę, że taki właśnie będzie dobry pomysł, aby użyć granatnika.
Time to get to work.
Tylko może najpierw tarczę.
Nice one, Jack.
Teraz tak, tutaj boomshot.
You're the bot, Jack.
No. Wiecie, zaraz zobaczycie, co ja tutaj zrobię. Używamy. Do widzenia.
I'm empty. Down and out.
Teraz tak. Chodź na krojenie.
On my way. Got eyes on a torture pod. Get it open ASAP. High productivity here.
Ours now. Bring it on, I'm ready.
Jack, podnieś mi to. A jest tam jeszcze wróg.
Enemy movement.
Czyli Jack oberwie.
Hostile sighted.
Dobra, tamten stracił. A, nie strzeli. Krytyk. 150. Okej.
Ready.
Czyli tutaj będzie właśnie kamuflaż.
Ja to maksymalnie podbiegnę, jak tylko mogę. Pan Jack.
Here.
Weź zwiększ celność.
Nice one, Jack.
Dobrze. Dziękuję. Tutaj dwa punkty pójdę, jak oczywiście nazwać, ale tutaj może... A dobra, jakoś tak będziemy strzelać. Mam nadzieję, że będą celne strzały.
Running dry!
Nawet dobrze poszło. No i jeszcze go wykończymy.
Dig in! We've got incoming!
A, do Diaza idą. Dobrze, niech tam idą. My to będziemy mieli spokój. Przeładuję. I zrobię to tak. Po pierwsze, Jack otworzy. Cześć.
Didn't think we'd give up on you, did you? Now shake off the dust. We're fighting our way out.
I tak, teraz to tutaj pójdzie, ta cała historia.
Reporting in.
Czyli jeszcze wyleczymy Jacka.
Stay down!
I przy okazji Glenn dostanie dodatkowy punkt ruchu też.
Yeah. You got it.
Nie! Aś, cholera jasna. Dobra, zrobimy tutaj podwójny strzał.
Oh, come on!
No właśnie, oh, come on.
Running dry!
Dobra, może być i tak.
Your history!
Nice work. Prisoner secure. Jackpot. Same kind of canister Ukon hopped out of just before he turned super grub.
Ciekawe.
Grab one. We've got our people, and one hell of a lead with that canister. Everybody, head for the APC.
Czyli teraz do transportera musimy się wycofać.
Solid copy.
We're covered here. Thanks for the assist, Jack. Later, Jack.
Heavy tutaj się ukryje.
Grubs are on the move!
I nowy wróg. O. Strażnik, terror. Czyli już taka bardzo elitarna jednostka. Jeszcze ma ten bardzo niebezpieczny łuk. Co Jack może nam zespić? No to jeszcze więcej wybuszków.
Theron guard.
Takie obrażenia.
Careful. This one's smarter than your average grub. And that torque bow's no joke.
Ultra hit. O Jezus.
Target in sight. Grub blockade's coming in. Clear 'em out!
Snajper jeszcze, razy dwa.
Enemies doubling down.
Matko boska.
Here comes another wave.
Scout on standby. On my way.
Wiecie co? Muszę użyć granat. No właśnie, użyjemy granat. A wiecie, nie warto jakby ryzykować dla jednej skrzynki niebieskiej.
Standing by.
Takie jest właśnie moje zdanie, że lepiej już tak to zrobić i tyle. Może go trafisz? Albo jeszcze granat.
Here, cat!
Jest dobrze.
Orders?
Na razie.
Wilco.
Ukryjesz się. Jack podleci bardziej bliżej, abyśmy mogli użyć tego łuku.
Stay out of trouble, Jack.
Gabe, ty tutaj pójdziesz, aby oni cię zbytnio nie widzieli. I tak, tutaj tak to wygląda. To może ja tutaj przeładuję.
I'm reloading.
I'm ready for him.
No, jeszcze przy okazji Heavy się wyleczył. Dzięki zdolności. Tamten próbuje nas flankować. Ci idą troszkę gdzie indziej. Ale to chyba nawet i dobrze. Bardziej mnie martwi snajper. Ja jako się najbardziej, jakby powiedzieć, to się boję.
Now it's our turn.
Now we've got 'em.
Okay.
That's a real smart bot. Stay out of trouble, Jack.
Wiecie co? Może ja... Chyba ja tutaj strzelam nawet.
I'm out! Eat dirt and die!
Teraz jego wyeliminujemy.
Outgoing frag! Grub terminated! Roger that. Any regret?
Not bad.
A może supresja? Albo może... Dobra, jednak strzelamy. O, nawet go trafiłem. No, jeszcze nawet zabiliśmy go, bo krytyk wszedł.
And stay down.
Bardzo ładnie. Dobrze.
What's next?
Gabe. Masz tylko 50-50. Czyli jakby nie za dużo. Jak dla mnie. Okej, jeszcze raz tak trafisz i będzie dobrze. No.
Last round.
Postaraj się. Dziękuję. Dziękuję, że się postarałeś.
Dead. You got it.
Jezu, jaki to masz zasięg łuku. Aż tutaj może dobiec. O, mamy go tutaj. To może shotgun bardzo pomoże nam przy tej sytuacji.
I missed!
Ale 68% szans było na to. Uwaga. Chyba wzmacniasz jednostki, czy nie? Nie. Aha, tutaj jedziesz. Nie! Au. No i właśnie dlatego nienawidzę tego przeciwnika ze względu na ten łuk. A jeszcze teraz snajper zacznie zabawę. Dwóch snajperów.
Now it's our turn.
Hey.
Dwie tury.
Reporting in.
Do widzenia.
Thinning them out.
Przeładuję. Jack, weź tutaj mocniej go.
Appreciate it, Jack.
Teraz ja się ukryję.
See you, Jack.
Ty tutaj nic nie zrobisz.
Target spotted!
Ale możesz przeładować pistolet.
Lock and load.
I tutaj czekasz. A teraz tak, kwestia właśnie
Orders?
Heavy here.
tego pana, czyli strażnika.
Acknowledged.
Pięknie, ale no... Dobra, już nie będę narzekał, no ale prawie ci się udało go zabić, tak idealnie. Teraz Gren, teraz ty go zdejmij. Tylko proszę go traf, no 86%, masz go trafić, jasne? Traf go. Dziękuję.
Locust Elite down.
Czasami się zdarza, że twój żołnierz nie trafi i wtedy tak człowieka krew zalewa.
Now who wants to give his torso a little spin?
No ale tak właśnie wyglądają te gierki właśnie tego typu. Oj! Troszkę tak ciepło tam się robi. Ale chyba też nie do końca. Nie patrzyłem swojego. Może, na wszelki wypadek. No.
Target down.
O to mi się rozchodziło. To ja musisz dalej czekać, bo nic ja z tobą nie zrobię. Tak szczerze mówiąc.
Okay.
Mam 100% szans na to, że mi się uda pierdyknąć go. A w sumie.
Grub terminated. Low on ammo.
No, coraz lepiej to wygląda, coraz lepiej. Teraz tak, czy ja mogę zejść tak, aby mieć punkt ruchu? Może nie będę tak ryzykował.
Moving.
Podejdę tutaj, raczej wątpię, aby miał wysoki procent szans. A jak to wygląda na przypadku pistoletu? Dobra, pistolet. Pięknie, kolejny zdjęty. To chyba został tylko jeden taki żywy.
Yeah. Here we go!
Ready to engage.
Diaz jeszcze nie może. Jack, weź go wzmocnij na maksymalnie, jak tylko możesz.
Nice one, Jack.
Dziękuję.
With prejudice. Right. Extraction zone in range. Move!
Teraz tutaj.
Any regrets?
The quiet won't last, I promise. Let's get this done.
No, współpraca i idzie to bardzo gładko. Jeszcze chyba ktoś tutaj został, czy to są wszyscy? A, wszyscy. A, czy jeszcze skrzyneczki? Czy ja wszystkie skrzyneczki ogólnie zebrałem? Znaczy wątpię, abym szedł już tak daleko tutaj po to, żeby wziąć jakąś skrzynkę, ale tak mnie to ciekawi, czy ja wszystko zebrałem. Ale widzę, że tak, no to dobra.
In transit.
Standing by.
Dobra, tutaj tak, tak i tak.
Guess I should thank you for running. If we can find out what's in this canister, we might just learn the key to beating Ukkon.
To uciekamy. Tak moim zdaniem te granaty nas uratowały, więc opłaciło mi się, pomimo że straciłem jedną skrzynkę. Jakby co, czasami moim zdaniem tak nie robić jakby za wszelką cenę z tego konkretnego zadania, aby zdobyć skrzynkę. Jakby to była legendarna, czy na przykład ta fioletowa, no to okej, już jakkolwiek bym tutaj kombinował. A jak to jest tylko niebieska skrzynka, no to po co sobie utrudniać, tak? No właśnie, już lepiej, żeby ta misja jakkolwiek gładko poszła i żeby każdy przeżył i nie byłoby żadnych tutaj komplikacji. Więc moim zdaniem już taka moja rada jest też, że już lepiej tak to zrobić, poświęcić to jedno zadanie, tak? To znaczy jedną skrzynkę. Tak moim zdaniem jest najlepiej. A wiecie, pomęczycie się do tego zadania, a dostaniecie gucio skrzynkę.
Ukkon was huffing this shit. What is it?
Take a snort, Diaz, and I'll shoot you. For research.
My Foscari's rusty. Property of Nedroma Health Institute. Nedroma's a hall.
Then let's start hauling.
Dlaczego Red Bull tak bardzo dziwnie reaguje? W sumie to jest dobre pytanie. Witam, witam. Może gdybyśmy mieli tutaj jakiegoś snajpera, to może bym go zrekrutował, a ich to raczej nie, bo nie ma takiej potrzeby. Ale zobaczmy, jakie tam skrzynki mamy. O, konwój został ulepszony, czyli jeszcze większy mamy konwój. Otwieramy każdą skrzyneczkę. O, i mamy tutaj już jakieś buty lepsze. Mamy tutaj... Chyba to jest właśnie do snajperki. No to zobaczymy co i jak. Najpierw Diaz, a ty masz onyksowe. A, tutaj ci daje umiejętność, że możesz się leczyć. Może dałbym ci trochę większe HP, co ty na to? I żebyś się leczył każdej tury. Bo jednak to mogą być bardzo fajne buty. Bo ta umiejętność, że po każdej turze jakby sami się leczycie, że nie potrzebujecie wsparcia ani nic, no to to jest bardzo przydatne i też może uratować was nieraz. I tak, czyli Red Bull tutaj nic, ale Mikaj. Aha, to jest kosztem amunicji, większe obrażenia, ale kosztem amunicji będziemy mieli tylko jeden magazynek. Łeee. Nie, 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 dobra, bez przesady. Jak coś, to już bez przesady. O. Jakieś tutaj pistolety są? Mamy jakiś tutaj lepszy pistolet? A, faktycznie, chyba tak. Przepraszam, Jack nie używa pistoletu. Kto ma takie pistolety? No faktycznie. Mam. To musiałem chyba zapomnieć o tym. O, i mamy tutaj zwiększone obrażenia i jeszcze dodatkowy znaczy magazynek zostaje taki sam, ale jeszcze dodatkowe większe obrażenia. Więc to jest fajne. 395, prawie 400. No to są bardzo piękne obrażenia. A, dobra, teraz odpowiedziałem, dlaczego ty tak daleko biegasz. Dlaczego masz taki zasięg ruchu, a to przez te właśnie buty. Jaka kolejna misja? A, czyli tutaj możemy teraz sobie wybrać. Tutaj możemy używać nawet granatów ani min. Znaczy miny ja w ogóle nie używam.
A, to może zrobimy tą misję. Zdobędziemy tutaj skrzynkę epicką i zwykły przedmiot. A to rozchodzi się, aby zebrać wszystkie skrzynki. I przy okazji nasze jednostki mają zwiększony zasięg, więc tak, zrobimy tę misję. A później drugą misję to chyba zrobimy to. Ale dobra. Dobra, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz, a jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także trzymajcie się do następnego, także do zobaczenia. Cześć.